Z Pawłem dzisiaj znowu jesteśmy we dwóch. I dzisiaj zrobimy coś bardzo nietypowego, bo dzisiaj będzie dużo błota, dużo wody, będą wodospady wodne, już słyszę, jak woda szumi, będą odwadniacze, no i będą tajemnicze kanały ze śluzami wodnymi, przez które będziemy przechodzić.
Wody.
Co? Nie byłeś tu jeszcze?
Nie wiem.
Nie byłeś. No to Ci pokażemy parę rzeczy dosyć ciekawych. Mamy troszeczkę więcej światła dzisiaj, żeby nam tego światła starczyło. Zapasy akumulatorów, mam nadzieję, że będzie ok. To co? Idziemy.
Ruszamy.
Ruszamy. Słyszysz? Podmuch wody?
Daję równo.
Daje równo. Wchodzimy. Ła, głęboko. Ciągnie. Wow. Zobacz. Zobacz, jakie związki manganu i żelaza, jak się tutaj osadzają. To wygląda jaskinia na jaskinię obcego. Ładne miejsce.
O, konkretna dziupla.
Jak? To idziemy dalej. Szum wody jest dosyć mocny. Jak nie będziemy musieli, to nie będziemy zakładać batyskafu. Nie będziemy zakładać batyskafu do kamery, a jak będziemy musieli, no to trudno. No, wydostaniemy się jakoś? Spróbuj.
Okej. Trzymaj najważniejsze. Tam z dala. Chodź, chodź.
Rękę może podam.
Dobrze, ani tak, ani tak. Ja jestem dużo niższy, dlatego mam większe problemy z tym. Zobacz. O, ślicznie to wygląda, nie? I to jest to, co mówiłem ostatnio, zobacz, związki manganu, czyli te czarne, tak? Osadzają, tak naprawdę to jest tylko narośl na tym. Osadzają się z tymi związkami rudymi żelaza i tworzą takie niesamowite formacje. Słyszę tą potęgę tam z przodu. Zobacz. Najlepiej się tutaj przychodzi w okresie, tak jak teraz mamy lekkie roztopy, w okresie takim wiosennym, no i po deszczu, bo w lecie no to nie ma tego efektu, no bo nie ma wody. Paweł! Idź przodem, zobaczymy, jak daleko dojdziesz. Tylko uważaj, żeby cię tam nie wciągnęło.
A bo my jesteśmy tak jakby od początku, a tam jest ta studnia. Tak?
Tak, tak, tak.
Wow! Ja tą kamerą się nie zbliżam tam! Zobacz! Masakra! Wow!
A ona jeszcze głębiej schodzi?
Co?
Schodzi jeszcze głębiej ta studnia, czy nie? Czy to jest poziom zero już?
Ale jak możemy się przekonać? Jak nie wejdziesz, nie zanurkujesz, to nie będziesz wiedział. Co ty na to? Podoba ci się?
Robi wrażenie.
<laughs> Robi wrażenie, nie? Góry.
To ma
My tam do góry dzisiaj wejdziemy i będę chciał ci pokazać śluzy wodne, które pozostały po tamtym okresie, bo te śluzy się zachowały. Progi zwalniające, to są progi zwalniające, żeby ta woda za szybko tutaj, tak, nie nabierała pędu.
Tak, śruba układem, oryginał, no.
No wszystko to zobacz. Pęd wody jest tak duży, że porywa śruby, właśnie szpilki kolejowe, jakieś torowiska, różnego rodzaju elementy infrastruktury kolejowej. Popatrz, popatrz ile śrub. Widzisz?
Trochę jest.
Akurat dla pomiaru. Tu kiedyś znaleźliśmy podkład kolejowy i to jeszcze metalowy. Metalowy podkład kolejowy. No i teraz zobacz, pytanie, skąd został porwany.
Też mnie się zastanawiałem, czy w tą stronę to
No właśnie, ale zobacz, to jest szerokotorowy, to nie jest zwykły, tylko szerokotorowy normalny. A my jesteśmy głęboko pod ziemią. Prawda? Ciekawostka.
Popatrz, ile tu tego narosło. To wszystko są właśnie narośnięte te związki żelaza i manganu, gdzieś tu się przedostają. No ale wszystko wybudowane, widzisz, ocegłowane, takie odwadniacze, przekrój bardzo duży. Czyli tej wody tutaj spodziewano się olbrzymie ilości. To Paweł, próbujesz pierwszy? Oddam Ci kamerę. Teraz poszło lepiej. Pod górkę gorzej. Pod górkę gorzej, tak. No i teraz głęboka woda.
Tak wyciśnięta, ale gwint.
Co?
Mówię, tak wyczyszczona, że gwint widać.
No widać, widać, to wszystko jest zarośnięte od lat właśnie tutaj. Też szpilka kolejowa. Podejrzewam, że tutaj w tych elementach bocznych nie jedną rzecz byśmy jeszcze znaleźli. Dobra. Robi się głęboko, Paweł, prowadź.
Tutaj mamy ładną pamiątkę.
No, następny podkład.
To kawałek szyny. Tak?
Z kawałkiem szyny?
Nie, kawałek szyny.
Nie.
Łącznik.
A, szyna, łącznik.
No.
Ty zobacz, jaka siła wody musiała być, że to przytargało to.